No, hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, to są takie moje bardzo luźne rozważania na temat postaci Snoke'a, kim są Rycerze Ren. Być może coś tam jeszcze dopowiem o Kylo. Przepraszam, że nie było bardzo długo filmów. <coughs> W sensie, no, ostatnio przez tydzień to może nie jest aż tak bardzo dawno, jak to się powtarzało kiedyś, ponieważ kiedyś potrafiło ich być, nie być w sumie przez parę miesięcy. Niemniej jednak, no, miałem kolokwia troszeczkę. Dzisiaj akurat mogę mieć spokój, bo jutro nie mam kolokwium. <laughs> Ale mam w czwartek. Tak więc nie fajnie. Znaczy, ja to nagrywam we wtorek, czyli wy to pewnie dostaniecie właśnie w czwartek, czyli dzisiaj mam kolokwium. No, prawdopodobnie nawet dwa. Niemniej jednak, byłem na konwencie Ruda Mitrilu. Tak, byłem gościem VIP. Prowadziłem prelekcję na temat Gwiezdnych Wojen. Nie nagrałem tej prelekcji. Miałem właśnie taką ochotę nagrać tę prelekcję i nawet wziąłem kamerę, ale tego nie zrobiłem, bo mam sklerozę i zapomniałem. Niemniej jednak na szczęście wziąłem sobie to, podrukowałem i generalnie powiedzmy, że nagram dla was specjalnie jeszcze raz, czy w ogóle nagram dla was prelekcję. Powiedzmy takie moje kolejne luźniejsze rozważania. Tylko że nie będą one tak bardzo powiedzmy przerywnikowe. Czy to będzie bardziej merytoryczny materiał niż to, co ja teraz powiem, czy może bardziej przygotowany. Umówmy się, to jest takie luźne. Jeśli ktoś chce po prostu dotrzeć do końca jak gdyby tego filmu, no to śmiało, jasne, słuchajcie, mi to nie przeszkadza. Jeśli ktoś chce tam dotrzeć do pewnego momentu, ponieważ uzna, że wysłuchał już wszystkiego, co chciał, no to może to wyłączyć, przecież ja nikogo nie zmuszam do tego, żeby to oglądał całe, prawda? No, niemniej jednak postaram się nie ciąć tego specjalnie. Już 2 minuty, <laughs> więc jak gdyby nie zrażajcie się za długość filmu. No dobrze, no to zaczynamy od Snoke'a. Snoke jest obecnie najbardziej, kurczę, jak to powiedzieć, nie rozchwytywaną, tylko najbardziej taką postacią spekulatywną. Myślę, to jest dobre określenie, nawet nie wiem, czy jest takie w języku polskim. Najbardziej pobudza rozmowy. Właśnie co generalnie spojrzę na jakąś rozmowę albo coś tego typu, to widzę, że jest poruszony temat Snoke'a. Znaczy, jeśli chodzi o fandom, czy fanów Gwiezdnych Wojen, prawda? To są poruszane tematy właśnie, kim jest Snoke, kim on prawdopodobnie jest, kim mógłby być i tak dalej, i tak dalej.
No, troszeczkę się też nasłuchałem tych teorii. No i myślę, że jest jedna, którą gdzieś tam też sam poniekąd wysnułem. No myślę, że to jest taka bardziej sensowna, no ale mniejsza o to. Przejdźmy może do tego, co obecnie jest uważane za Snoke'a, czy kim mógłby być Snoke, tak? Pierwszą teorią jest to, że Snoke mógłby być... No właśnie, zacznijmy od tej najbardziej nieprawdopodobnej, Vaderem, ok? Że Snoke mógłby być Vaderem. Ponieważ pojawia się duch Vadera Anakina, w sensie, a starego nie, i że stary mógłby przeżyć, etc., etc. Dobra, nie. Vader umarł w szóstej części, on zmarł, on zniknął. Wedle wszystkiego, co jest napisane, wedle wszelkich informacji, ciało Vadera w momencie, kiedy powiedzmy Luke zdjął mu maskę, generalnie Vader się udusił, jeśli dobrze pamiętam. Czy w ogóle tam doszło do spięć w jego zbroi i tak dalej. A ona tak mocno podtrzymywała mu jego życie. No jak gdyby on zmarł i jego ciało, tkanki, w sensie ciało fizyczne, prawda, zniknęło, stał się duchem mocy, tak? Tak samo jak Yoda, Obi-Wan i tak dalej, i tak dalej. Więc jakim cudem on by mógł przeżyć? Nie mam zielonego pojęcia. Ten duch się pojawia tylko i wyłącznie dlatego, że George Lucas sobie tak wymarzył, ponieważ to jest fajny motyw, kurczę, mamy możliwości, odnówmy całą starą trylogię, dorzućmy scenki rodzajowe, które są niepotrzebne, animacje, które są niepotrzebne, będzie fajnie, he he. No niekoniecznie właśnie. No, więc to jest najbardziej nieprawdopodobna teoria, jaka mogłaby być. I no nie, po prostu nie, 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 nie i nie, nie, w ogóle nie, nie, nie. Poza tym w siódmej części jest konkretne rozgraniczenie. Jest Vader jako postać nieżyjąca, Kylo się do niej wręcz modli, żeby mu pomógł, powiedzmy, odnaleźć sens ciemnej strony. A Snoke jest fizyczną postacią, którą Kylo wie, że ona istnieje i tak dalej. I wie, kim on jest, więc jak gdyby to już nie ma jak gdyby przełożenia w praktyce. Dalej. Snoke jako Plageuis. Plageuis? Dobrze myślę, że to wymawiam Plageuis. Albo no mniejsza o to, Plageuis w każdym razie. Dobra. Umówmy się. Jest wysoki.
Jest jedno ujęcie, jest jeden kadr, zdjęcie, które wyciekło do sieci, jak ten aktor, Boże, ja już nie pamiętam, jak ten aktor się nazywał, który gra obecnie Snoke'a, idzie przez plan właśnie z jakąś lancą, która wygląda identycznie jak berło Plagueisa. Siedzi na krześle, na tronie, cokolwiek to tam jest od Snoke'a i generalnie wygląda jak Plagueis na tronie. Okej, jasne, wszystko jest poprawne, tylko że, nie wiem, czy zauważyliście, ale Plagueis był innej rasy, był rasy Muun, która jest no ewidentnie zupełnie odmienna od tego, jak wygląda Snoke. Według mnie Snoke wygląda bardziej jak człowiek niż jak rasa Muun. Ale mogę się mylić. Dalej. To już ktoś poddał wątpliwości. Skoro Plagueis wiedział, jak odnawiać, czy powiedzmy budować, tworzyć nowe życia, ratować siebie i tak dalej, powiedzmy, czy ratować bliskie osoby, tak? To czemu nie miałby się umieć regenerować? W tym momencie nie wyglądałby tak, jakby, nie wiem, wyszedł z czeluści piekielnych, tak? No więc jest kilka faktów, które przemawiają za tym, że Snoke to mógłby być Plagueis. Przy czym przypominam wam również, że i jest teoria, przynajmniej według mnie powinna istnieć, iż nie został wyrzucony z kanonu transfer esencji mocy. Czyli to, co wymyślił Darth Andeddu, co później próbował zrobić Bane, a co ostatecznie mu nie wyszło. No a może Snoke to opanował, może Plagueis to opanował, no i może faktycznie Plagueis to Snoke, ale szczerze mówiąc bym się nie sugerował tym. Dalej, no kurczę, Snoke urodził się przed upadkiem Republiki, tak? No jasne, w sumie jakby na to nie spojrzeć, Plagueis też. <laughs> Tylko że wiecie, jak gdyby no Snoke chyba nie wygląda na aż tak starego. <laughs> Chociaż wielu Sithów nie wyglądało na tak starych, jak powinno. Ale no to jest też taki argument z czapy. W sumie. No mniejsza o to. Po prostu według mnie za młodo wygląda. I nie pasuje po prostu mi moment jego urodzenia. Tak bardzo. Znał Imperium od kulis i tak dalej. Znał prawdopodobnie Imperatora i Vadera, jednakże szczerze wątpię, żeby łączyły ich jakieś zażyłe stosunki. Jakieś takie, wiecie, super bezpośrednie.
Mi się bardziej wydaje, no bo wyobraźmy sobie, kurczę, mamy Snoke'a, który się rodzi. Jest to potężny użytkownik mocy. Gdzieś w pobliżu, powiedzmy hipotetycznie, rodzi się nawet nie na Coruscant, tylko na jakiejś planecie obok. No i myślę, że Palpatine podczas swoich medytacji jest w stanie go wyczuć. Umówmy się, prawda? W tym momencie, w tym czasie Palpatine i Vader bardzo mocno, bardzo szeroko polują właśnie na czułych i wrażliwych na moc, ponieważ twierdzą, że przez takich ludzi, no, że to jest zagrożenie dla Jedi i zagrożenie, przepraszam, dla Sithów i może się odrodzić zakon Jedi. Tak więc chcą to za wszelką cenę właśnie powstrzymywać, no i w ten sposób powstają inkwizytorzy, albo po prostu się ich morduje. Więc no, trzeba brać na to poprawkę, tak? No więc jestem prawie pewien, że Palpatine go wyczuł, czyli wniosek jest prosty, no. Albo się Snoke ukrywał i Palpatine nie wiedział o jego istnieniu, albo Snoke wcześniej był inkwizytorem. Idąc dalej, jeśli był inkwizytorem, to czemu nie miałby później być przywódcą? Co jest bardzo mocno opisane w książce Koniec i Początek, gdzie ostatecznie Imperium dochodzi do wniosku, czy władze imperialne dochodzą do wniosku, że no dobrze by było wziąć i wybrać nowego przywódcę, nowego imperatora potrzebujemy. No i w tym momencie pojawia się Snoke, tak myślę przynajmniej, ponieważ tam tego nie jest, nie ma opisanego, jest tylko pokazane właśnie to, że oni chcą wybrać sobie nowego imperatora, kogoś spośród nich i w tym momencie pojawia się Snoke, prawda? W tym momencie pojawia się Snoke, który ich przekonuje do siebie, pokazuje, że przedstawia jakąś wartość, ba, pokazuje, że jest silny, że jest silniejszy niż imperator, że też posługuje się mocą, jest potężniejszy i żyje przede wszystkim, tak? Więc powstaje najwyższy porządek. Przy okazji powstają rycerze Ren, którzy być może, przynajmniej według mnie, powstają na wskutek utworzenia się gdzieś tam ogólnie kultu Vadera. Przynajmniej według mnie, tak? No bo kurczę, no myślę, że to jest idealne środowisko dla Kylo. Kylo uwielbiał Vadera, więc środowisko, w którym najlepiej by się odnajdywał, to właśnie środowisko, w którym Vadera się uwielbiało i wynosiło na ołtarze, tak? Jak gdyby, no przynajmniej, no tak jak mówię, to są takie moje wolne dywagacje. No więc tutaj tworzy się taki ciąg przyczynowo-skutkowy, jeśli chodzi o Snoke'a. No i myślę, to jest najbardziej prawdopodobne, przynajmniej według mnie. Jest jeszcze taka interpretacja, że Snoke to mógł być Palpatine.
Ale to nie będzie Palpatine. To na pewno nie będzie Palpatine. Okej, no kurczę. No, nawet jakbym chciał tak myśleć, to niestety nie jestem w stanie. Po prostu to mi bardzo nie pasuje. Osobowością, charakterem i wyglądem przede wszystkim. Nijak mi to w ogóle nie przeszkadza. Znaczy, nie odpowiada. Boże, masakra. <clears throat> No więc Palpatine to nie jest, Vader to nie jest, Plageuis średnio, to jest taka mocno też naciągana teoria. Bardziej bym się skłaniał ku temu, że to był Inkwizytor, albo się po prostu gdzieś ukrywał i szkolił z jakimiś akolitami ciemnej strony mocy, co jest też bardzo prawdopodobne, szczególnie czytając drugi numer komiksu Vader i jego walka z rebelią, czy coś takiego. Więc myślę, warto... Vader i jego wojna, o. By the way, kupiłem go. Też go zrecenzuję za jakiś czas. No. Tak więc, no, myślę, że przedstawiłem w miarę możliwości wszystkie możliwe teorie. Część mam nadzieję, że w miarę zasadnie obaliłem. No i myślę, że gdzieś tam się nie pomyliłem bardzo jakoś wybitnie. Znaczy, kurczę, wiem, że nic nie wiem, no i to, że jestem człowiekiem, prawda? Więc generalnie, gdybym się nie mylił, musiałbym być idealnym bytem, tudzież jakąś istotą, a takową nie jestem. Tak więc no, mogę się pomylić, mogę się nie mylić, zobaczymy, jak to będzie, prawda? Myślę, że dużo wyjaśni nam serial Rebelianci, który ostatnio wypuścił trailer jakiegoś tam materiału ekskluzywnego, jakiegoś tam też, powiedzmy, odcinka, w którym w ogóle Ezra odpala ten krzyżowy miecz. Pojawiają się szarzy Jedi, więc to będzie ciekawe, to będzie ciekawe. Przynajmniej tak mi się wydaje, że pojawiają się szarzy Jedi. No, myślę, że to sporo rzuci na sprawę. No i myślę, że pójdziemy z tym dalej, tak? No. Niemniej jednak to tyle. 15 minut minęło, więc myślę, to wystarczy na takie moje właśnie swobodne dywagacje. No, to więc dziękuję serdecznie. Cześć i niech moc będzie z wami. Zapraszam do rozmowy w komentarzach również. Cześć.